Cześć, witam Ciebie cieplutko. Ja pragnę z tej talii oto sprawdzić dla Ciebie czas, kiedy wydarzy się naprawdę bardzo coś ważnego w Twoim życiu, to znaczy poznasz miłość swojego życia, zajdziesz na przykład w ciążę, znajdziesz wymarzoną pracę, wydarzy się naprawdę coś dużego, coś, co może zmienić Twoje życie, tak? Dlatego ja sobie wybrałam z tej talii arkana wielkie, które mówią o dokładnym czasie. No, co prawda to są dwie czy trzy, które niestety nie będą mówiły o dokładnym czasie, ale Ty pomyśl o numerku, o jednej cyferce. Ja te arkana wielkie potasowałam dla Ciebie i teraz skup się od jednego do dwudziestu dwóch. Jeżeli nie potrafisz wybrać, to możesz włączyć pauzę, napisać sobie na malutkich karteczkach jeden, dwa, trzy, cztery do dwudziestu dwóch i wylosować, jak chcesz. Wybierz po prostu jedną. No chyba że chcesz, żeby więcej rzeczy fajnych się wydarzyło, to wybierz więcej numerków. Zostawiam Ci decyzję do podjęcia dla Ciebie. Ja już te potasowane arkana wielkie odkładam i zaczynamy. Będę mówiła, na jakim numerku jesteśmy i w jakim czasie to się wydarzy. Jeżeli wybrałeś pięć, czekaj piątki i Ci powiem, kiedy te wielkie coś wydarzy się w Twoim życiu. Zaczynamy. Pierwsza, jeżeli wybrałeś jedynkę, tak? W jedynce mamy tutaj kartę cesarzowej, to jest dziewięć miesięcy. Około dziewięć miesięcy, tak? Dwójka, tu jest sąd ostateczny. Sąd ostateczny mówi o czasie nieokreślonym, to co Ci mówiłam, że są takie, które niestety nie powiedzą dokładnego czasu. Trójka, kochankowie, sześć miesięcy. Czwórka, karta wisielca. Wisielec mówi o Wisielec mówi o dziesięciu, dwunastu, dwunastu miesiącach. dziesięć, dwanaście mniej więcej. Piątka, jeżeli wybrałeś pięć. Karta Rydwan to jest około siedmiu dni, około tydzień. Sześć. Sześć masz karta śmierci, nie nastąpi wcale. Te wielkie zdarzenie, także tutaj musisz sobie przyciągnąć to w jakiś sposób. Siedem, jeżeli wybrałeś siódemkę. Mamy tu kartę księżyca, w nocy lub tylko w wyobraźni to nastąpi. Osiem. Karta siły. Karta mocy mówi czerwiec, lipiec. Dziewięć. Karta świata mówi rok od dzisiaj. Dziesięć. Koło fortuny niespodziewanie, bardzo niespodziewanie. Um, teraz jedenaście, prawda? jedenaście. Karta Słońca mówi, że to jest w sierpniu. dwanaście. Karta pustelnika. No i pustelnik tutaj mówi dziewięć miesięcy, tak samo jak, jak cesarzowa.
Um, I teraz <laughs> muszę zobaczyć, na jakiej cyfrze zostaliśmy. Wydaje mi się, że na trzynaście, ale tak się skupiłam na pustelniku, że czekajcie, wszystkie arkana wzięłam wielkie. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwa. Tak, na trzynaście. Jeżeli wybrałeś trzynaście, to masz kartę arcykapłanki. Kapłanka mówi około dwadzieścia jeden dni. czternaście. czternaście jest kartą miarkowanie dwa lata. piętnaście. piętnaście jest to wieża nagle i niespodziewanie. szesnaście. szesnaście kapłan, pięć dni, około pięciu dni. siedemnaście. Mag, kwestia dni lub godzin. osiemnaście. osiemnaście mamy kartę cesarza. Cesarz mówi nawet cztery, dziesięć lat. dziewiętnaście. dziewiętnaście karta diabła nagle. dwadzieścia. dwadzieścia karta gwiazdy między grudniem a styczniem. dwadzieścia jeden. Głupiec, szybkość zaskoczenia. To wydarzy się. <laughs> Tak, ciąża niespodziewana. dwadzieścia dwa. Mamy kartę e, sprawiedliwości w wyznaczonym czasie. No i tutaj jest taka karta też, że mówi nie dokładnie o czasie. To jest czas wyznaczony. A chciałbyś wiedzieć, w jakim czasie? To ja wyciągnę tam spod spodu e, arkany małe, jeżeli <laughs> dojdę do którejś. I zobaczymy specjalnie dla Ciebie. O, co my tutaj mamy? E, I na nas tutaj się pokazały denary, bo prezenty to są denary. Jest ich siedem, to jest e, siedem miesięcy. Trzymaj się, buziaki. Pa, pa!